W Big Ambitions. Na drugim save'ie będziemy testować inną modyfikację tej rozgrywki. Ja jeszcze sobie tylko w międzyczasie jebnę tu muzę, żeby leciała. Mhm. Eee.
Tylko wiesz, bo jak będziemy w kompletnej ciszy i... To ja nie wiem, czy ty coś powiedziałeś, nie?
Spoko, spoko. Jak nie będziesz mi odpowiadał, to będę wiedział, że coś jest kurwa na rzeczy.
A, no to już prędzej. Wiesz, ile to jest x plus trzy, znak y, mniejszy bądź równy y, otwarty, dwa.
Tak, to jest x plus trzy, znak otwarty lub równa się dwa. Nie wiem, narysuj mi to, coś powiem.
Ty już się w takie rzeczy nie bawisz.
Ci mogę powiedzieć, jak spawy są oznaczone, a nie kurwa.
Trzeba nierówność rozwiązać. A tak się składa, że ja umiem je rozwiązywać, to jest niemożliwe.
Szacun! Gratuluję!
No kurwa. Ale na sprawdzianie i tak zrobiłem źle. Ale tylko jedno zrobiłem źle.
Szacun.
So did you win anything? Look, it doesn't matter. Sometimes.
Kaera. Poniedziałek dwudziesta. Burger bez... Aha, dobra, bo tu nowego burgera założyłem.
Pół etatu. Podoba. No to, bo ja teraz zrobimy tak. Save and exit to desktop. Nadpisać. Nadpisz. Wyjść do pulpitu. Rozpocznij nową grę. Otwieramy Triceratops. Rozpocznij grę i trochę polecimy na boczek. Kontynuuj.
O no tak, my tu będziemy aż.
Hey, kid, I hope you're feeling better. Anyway, I talked with a friend of mine, Richard. He owns a bunch of buildings in Hell's Kitchen, and he's kind of a big shot. Well, the bottom line is, uh,
Ty.
he has a cheap apartment that uh, you could probably afford. It's not much, but it'll do.
Idziemy do sklepu.
And uh, I also transferred a couple of bucks.
Zobaczymy, czy w mniej niż sto trzydzieści dni jesteśmy zrobić na ten sposób ponad sto tysięcy dochodu dziennie. Takiego speedruna zrobimy. Tu są markety też chyba. Dobra. Szybciej koszyk weź. I do kasy.
E, dzisiaj mamy wtorek. ósma szesnasta.
Hey, kid, I've gone ahead and paid your first rent, but that's it, okay? You need to get out there and get a job.
Ósma rano.
Anything at all. You just need a salary right now.
A, tu jest sklep nasz. Chciałbym byku, kurwa, przyjechać na...
You got a job. Well done. You're a chip off the old block, just like your dad. I think he was probably just about your age when he started his first business. Look, if you need a loan to start something, I got a friend over at uh, Jensen Capital. His name is Larry, okay? That's who you ask for. And be sure to say hi from me, your Uncle Fred, okay?
E, zróbmy tak, ustawienia. Głupia gra.
Tu nie. Będę kichał. O kurwa. trzydzieści, trzydzieści pięć. Kurwa, nie mogę mieć więcej niż trzydzieści? A jak to wygląda u innych? Tanie upominki, droga biżuteria, tania biżuteria. Tani upominek, drogi prezent. Meet now. trzydzieści, trzydzieści. piętnaście osób może być w środku. czterdzieści, trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt pięć. To już troszkę lepiej wyszło. sześć, siedem. Ten mały lepiej wychodzi. Wariat. Ja tam z buta muszę drałować teraz. Dobra, zaczynamy na grubo.
Ale ja tam nie muszę biec wcale.
Co tu się dzieje?
Ja matematykuję.
Się gra i się uczy się.
Odpowiedź C.
trzydzieści, trzydzieści dziewięć,
Bo kółeczka są zamalowane, właśnie Antuś powiedział.
Aha. Właśnie z Andrzej ostatnio zdałem sobie sprawę, że w sumie po chuj komukolwiek jest matura. Jak i tak kurwa możesz zapłacić i bez matury nawet na studia pójdziesz.
Nie wiem.
No tak se kurwa myślałem ostatnio i TikTok nawet był i tak sobie myślałem, kurwa ludzie tak srają, że matura, że matura, ale matura jest tylko po to, żeby za darmo iść na studia, ale dalej możesz zapłacić za studia i nawet możesz nie mieć matury, a i tak kurwa możesz iść na studia, wystarczy, że zapłacisz.
trzydzieści.
Będziesz tam miesięcznicę płacił. Ale nie musisz mieć matury.
Zależy jaki masz plan na życie, bo jeśli masz plan na życie taki, że kurwa nie będziesz potrzebował matury, to w ogóle na chuj tam iść. Co robić?
Też.
Pisałem w internecie studia bez matury, jest napisane: studiować bez matury można jedynie teoretycznie, jednakże polskie prawo nie przewiduje przyjmowania na uczelnie wyższe osób bez zdania zdanego egzaminu maturalnego, zarówno w trybie dziennym, jak i zaocznym, a także na studia pierwszego stopnia i jednolite magisterskie trzeba przedłożyć wyniki z egzaminu maturalnego.
Są jakieś studia, studia prywatne.
trzydzieści, piętnaście.
Ale prywatne to nie są na uczelni.
No ale ten sam papierek dostajesz.
Będzie kurwa trzydziestki.
No i to tam whatever.
Po co iść na uczelnię i zdawać maturę, jak możesz nie pisać matury, mieć pieniądze i dalej możesz studiować. Prywatnie starszy, że zapłacisz.
czterdzieści.
Papierek koniec końców dostajesz identyczny.
Ale jak można zdać maturę, to fajnie spróbować przynajmniej.
Nie mówię nie. Ale mówię też, że tak straszą, a wystarczy mieć pieniądze. A zamiast srać ogniem, żeby tej matury się nauczyć i zdać na pewno.
Znajdź pieniądze dla osób w naszym wieku na studia, na pięć lat studiów mi znajdź kasę. W tym momencie jakby mi rodzice nie mieli dawać tak na ten, na studia po prostu.
Studiować można w każdym wieku i to kolejny i problem, plus.
No tak, ale jeżeli chciałbym jakby, wiesz, nie robić sobie dziesięcioletniej przerwy od studiów, żeby na nie zarobić.
Czy ja wiem. Czy aż tak długiej?
Znaczy nie mówię, że dziesięć, no nawet jakby to miało być trzy lata. To, to już ponad połowę studiów byś zrobił. A tak wystarczy do tego zdać maturę.
No, tylko żeby się dostać na lepszą uczelnię, trzeba perfekcyjnie zdać maturę.
No, czyli trzeba się trochę więcej pouczyć. Albo pójść na olimpiadę i spróbować zgarnąć indeks.
Ale to są już elity. To jest nieosiągalne dla takiego zwykłego człowieka jak my, szczególnie z uzdolnieniami matematycznymi.
Niekoniecznie. Ja tam na przykład ten, poszedłem, nie wiem dlaczego, na olimpiadę z geografii się dostałem do tego yy, drugiego etapu. Potem już mi się nie chciało uczyć, bo było za dużo nauki, jak dla mnie i się za bardzo nie chciało, ale jak mi się chciało, to bym nawet poszedł dalej pewnie.
Ty, ty, ty. E... Jakie kurwa find.
Ale to jest w ogóle pojebane. Ktoś się uczy, kurwa, cały czas wszystkich przedmiotów naraz, żeby, kurwa, zdać jebaną maturę, a to jakiś frajer wykuje się jednego przedmiotu perfekcyjnie i, kurwa, nie musi matury pisać. To jest takie, co kurwa? Co ty pierdolisz?
No to ten drugi też tak może zrobić.
No na chuj to coś, to jest pojebane.
Eee...
No to jest kurwa takiego, w ogóle szkoła jest do wyjebania, cały system nauczania jest do wypierdolenia, cała matura jest do wypierdolenia.
Zapisz, zamknij. Okej. To nie... Kurwa, tu muszę zakupić to.
Uczysz się połowę kurwa młodzieńcze, całe swoje życie młodzieńcze prawie, że nastoletnie, o, żeby nic z tego nie wynieść i nie umieć nic.
No to wtedy się idzie do, no to wtedy się idzie do technikum, jak się chce coś robić od razu.
Taki program nauczania. Dobra. trzydzieści.
Jak nie, to się idzie do liceum.
trzydzieści pięć pojazdów, piętnaście osób.
Nikt nie każe ci iść do liceum, po którym jakby jesteś dosyć jakby zobligowany, żeby pójść na studia. Możesz iść do technikum, od razu masz robotę. Potem nawet maturę piszesz po technikum.
Eee, otwórz.
Imo teraz lepsza zawodówka chyba.
Prezent.
No ale po zawodówce i po technikum jesteś w stanie dostać podobną robotę, a po technikum jeszcze dostajesz możliwość pisania matury. Znaczy, ci jeszcze przygotują mniej więcej.
No tak.
Hmm. Yy, moment, tego nie chcę. Trzecia ulica. Czekaj, czekaj, prezenty.
Co to za zadanie?
Je...
Ja pierdolę.
Dwa razy. Cztery razy. Cztery tysiące. Trzy kasy. Tak, bo całe zmiany będą. Trzy kasy. Zamów. A, widzisz. Bam. Bam.
No, Simsy mi się pobrały.